Cześć! W sieci pojawiły się już wyniki z projektami, które przeszły do trzeciej fazy w konkursie Lego Ideas. Zapraszam do obejrzenia zdjęć z projektami, które zdobyły dziesięć tysięcy głosów. I co myślicie o tych projektach? Moim zdecydowanym faworytem jest książka z Bag End, bo uwielbiam Hobbita i Władcę Pierścieni. A wy, który zestaw byście najchętniej kupili? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!